Uszanowanko składam dzień dobry, ja mam na imię Mariusz i chcę wam pokazać, jak wygląda bogactwo na działce. Małżonko, pokaż bogactwo. Nie to bogactwo, to na dole bogactwo. 10 worków betonu. I to nie tego najtańszego, co tam był, wiecie, po 12,50. Wzięliśmy ten lepszy, po 12,90, czyli 130 zł prawie. Ale śmiesznie się składa, bo to, co małżonka pokazała, to też kosztowało coś koło 120-130 zł. Mamy tu cztery piękne sadzonki, które dzisiaj będziemy sobie sadzili. Bardzo zależało mi na tym. Perełkowiec. Podejrzałem to u kogoś na filmie, już nie pamiętam u kogo, ale jak się okazało, że samopylne i że ma właściwości prozdrowotne, to stwierdziłem, że muszę to mieć. I zresztą wygląda całkiem fajowsko. Dalej. Dalej niestety są kolce. Nie lubię roślin z kolcami, nie uznaję roślin z kolcami. Rośliny z kolcami to było pierwsze, co zacząłem tępić na tej działce, czyli wszystkie te berberysy, róże i reszta tego dziadostwa. Nawet jeżyn nie lubię z kolcami, no chyba że w lesie. Ale ostatnio pozwoliłem sobie na pieprz syczuański. Wysłów się, Mariusz, wysłów się. Nie wiedziałem, że będzie z kolcami. Na miejscu się okazało, że z kolcami, ale dobra, nie ma roślin doskonałych. A skoro już na jeden wyjątek pozwoliłem, wszędzie te komary, cholera jasna. Ale to na całych działkach. O, nawet tu lata jeden. A skoro już na jeden wyjątek sobie pozwoliłem, to pozwoliłem sobie na drugi. Jest to jujuba. Nie wiem, czy tak to się czyta. Głożyna inaczej. Też ma właściwości prozdrowotne. No i też wygląda całkiem fajowsko. Dalej. Dalej już nie jest tak fajowsko. Dalej jest troszkę przyziemnie. A nie, przepraszam. To jeszcze jest hurma, czyli kaki, jeśli się nie mylę. Również celowałem w to, żeby była to samopylna roślinka. No i po prostu lubię takie egzotyczne szmery bajery. I na koniec, last but not least, że błysnę angielskim, mamy morwę białą. To jest taki mój mokry sen od lat. Niestety to już jest chyba trzecia biała morwa, dwie poprzednie nam szlag trafił. No po prostu nie chcę się przyjąć, po prostu nie i tyle. Ale ja nie ustaję w wysiłkach, bardzo ładna sadzoneczka. Także każda z tych sadzonek kosztowała tam właśnie coś tam pomiędzy 30-40 tak złotych. No i zaraz sobie będziemy je sadzili. Poza tym byliśmy w Action, wzięliśmy kubeczek na mocz wielokrotnego. Nie no, nie wielokrotnego użytku, <laughs> ale we dwie osoby można jedna z tej, a druga z tej. Nie, dobra, 4 złote chyba kosztowało, to jest pułapka na osy. Chociaż takie Patrz, patrz, udało, o, no, w każdym razie prawie było widać, ale udało się ją zabić. Znaczy jego. Ją? Nie, te małe to komarzyce. Ją. Nie, to komary. Kurde, o. Pamiętaj, małżonko, potem sprawdzić, czy to komary, czy komarzyce gryzą. Gryzą te małe, dzieci robią te duże. Dobra, to trzeba będzie jeszcze sprawdzić. Takie kubeczki, tak to się pewnie nie będzie działać, ale wzięliśmy. I proszę bardzo, 4 do 5 metrów takiej siateczki z drobnym oczkiem. Nie, oczko ma raczej grube, ale sama siateczka jest cieniutka. Też to kosztowało. Komar wleciał mi między szkło okularów a oko. No to już jest troszkę... O, proszę, pokaż. Elegancki, jeszcze się rusza. I tak tu co chwila. Dobra, także siateczka będzie na sarny na przyszły rok, a teraz ja pokażę coś. Znaczy, co tu Marzenka, <laughs> ja pierdzielę. Marzenka, maszynka, małżonka normalnie zrobiła kompozycję florystyczną, to też w Action takie. Ja nie wiedziałem, że to jest sztuczny mech. Ojciec się kiedyś modelarstwem zajmował, to drzewka z tego robili na makietach. A tu proszę, sztuczny mech. No i takie mamy w popielniczce 3 te normalnie citronele na komary, nie? A i że na popielniczce jest muchomor. W ogóle bardzo ciekawa rzecz z tymi muchomorami. Niby tu wszędzie te komary są. Niby taki symbol śmierci i w ogóle takie toksyczne i trujące i jak się... O. Następny martwy. O. I niby jak się zje, to się umrze i tak przed tym straszem, bo już od dziecka, od małego w przedszkolach nawet jak te były, pamiętam wieszaczki, to muchomorki były. I niby wszędzie ten symbol taki popularny, a niby taki śmiertelny ten muchomor. Znaczy dla mnie nie, ja tam czerwone muchomory wsuwam. Dobra, bierzemy się za sadzenie. Dobra, szpadel jest, morwa sztuk 1 jest. Idziemy. Normalnie. Ja to chciałem wkopywać łyżką do butów i że taka niby hehe, heca, nie? Ale małżonka stwierdziła, że to nie będzie śmieszne, no ale ona nie ma poczucia humoru. Dobra, kochani, tu mamy... Kurwa. Tu mamy zonka, bo to nie było <laughs> reżyserowane. Stara morwa odpaliła. No to mamy dwie morwy i mamy problem. Pauzujemy. Dobra, wszystko czaję, idziemy.
Możesz pokazać zarąbiste wrotycze, jakie zebraliśmy. Wow, postaram się nie wpaść w taczkę, ty też nie wpadnij. Wrotycze są wpyte. Czyli tak, bierzemy to, co ma kolce. Kolce ma jujuba, czyli głożyna. Jujuba, żużuba, huchuba, może to z hiszpańska? W hiszpańskim się J jak H czyta? Bez znaczenia. Dobra, tu jest takie ciulowe miejsce. Zobaczcie, tu jakieś zaniedbane świerki, zaniedbane coś. No nie wiem, co to jest. Tu wszędzie trzeba się pozbyć tych. Czego? Truskawek czy poziomek. Wszędzie są truskawki i poziomki. Ale ja z tym zrobię porządek. Ładnie ukorzeniona, fajna. Dobra. Dobra, najlepiej gołymi łapami. Jak chłop pańszczyźniany, nie? O, sadzonki wyrywamy. Było i nie ma. Dobra. Sadzonki nam niepotrzebne, w sensie te truskawki, nie? To trzeba będzie wypielić. To się potem podleje. O. Jujuba. Dobra, normalnie. Wracamy na ganek. Jedno mamy opękane. Wow. Zabieramy morwę. Była bardzo droga. Pauza, Andrzej. Dobra, ale żeby tą hurmę posadzić, to musimy zrobić porządek. Z jednym z trzech kompostowników. Trochę się tu bajzel zrobił. Dziękuję. No dobrze, chwilę mi to... O, następny. Chwilę mi to zajęło, ale nasi poprzednicy znowu zostawili mi niespodziankę. Nasi poprzednicy w ogóle zostawili nam na tej działce bardzo dużo niespodzianek, które raz po raz odkrywamy. I tymże razem ten przód, który tu widzieliście kompostu, to są wkopane do połowy do ziemi drzwi, które poprzerastały tam wszystkimi korzeniami i innym dziadostwem, więc dałem radę wyszarpnąć tylko tą górną połowę. Polikwidowałem boki.
To jest kolejna niespodzianka, ponieważ bok był ze sklejki chyba pokrytej fornirem, więc tak się to epicko rozwarstwiło na 500 kawałków. Ile mogłem, to wyniosłem, tam poczeka na mobilne palenisko. To już niech se tu leży, bo nie chce mi się z tym szarpać. I teraz tak, trochę kompostu z góry wywiozłem na nowy kompostownik. Ale to pomyślałem sobie, że to jest ekstra już towar, świetna ziemia kompostowa. My sobie tą hurmę po prostu wkopiemy tutaj w rogu. Tutaj myślisz, dobre małżonko miejsce? Małżonka mówi, że tak. My sobie tą hurmę tu w rogu wkopiemy, a to niech sobie tu leży, ponieważ... I teraz zrób panoramkę na ten piękny warzywnik z bogatymi plonami. Ponieważ i tak trzeba to na jesień przekopać, i tak trzeba to nawieść, no to po co wywozić kompost stąd, gdzieś tam, albo tam, albo sram. Niech on sobie będzie tutaj, jesień za chwilę, przekopiemy, dosypiemy tej przekompostowanej ziemi i będzie naprawdę wpyte. A teraz pozwólmy sobie na odrobinę egzotyki na działce. O, tu jakiś... Kto rzuca takie rzeczy do kompostu? Ja pierdzie. Odrobinę egzotyki na działce. To wszystko poprzerastane jakimiś... O! Elegancio. Ale towar, muszę przyznać, prima sort. Myślę, że się fajnie ukorzeni. Dobra, zostały jeszcze dwie. Lecimy. Ej, hono już. Hono. No, bo żem znalazł w pyciorkę miejsce. Tu mamy kurhanik. Kurhanik z tej strony troszkę gorzej wygląda. Pokaż kurhanik z tamtej. Z tamtej jest naprawdę fancy. No. I kurhanik to będzie takie miejsce, gdzie będzie kurdybanek i inne takie trawki tam, wiecie, takie fą, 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 jak dmuszek jajowaty, inne takie, wiecie, będzie, znaczy no. I tak. Tutaj była gdzieś brzoza, ale ja tą brzozę... Tu była brzoza, ja tą brzozę niechcący kaput, nie? Dosłownie przy ziemi kaput. I my zrobimy tak. O, chyba tu nawet. Chyba, że to korzenie od... Chyba, że to...
O kurde. A nie, to po prostu korzenie od świerków. One są tutaj wszędzie. To się nie przejmujemy. Okej. I tak, na tym mi zależy, bo to jest fajowe. O kurczaczek. Ale poprzerastało. Ale jebaniutkie. Ty zobacz, jaki tu jest... Patrzcie, jaki tu jest korzeń gruby. Patrzcie, jaki jebaniutki poprzerastał. Chyba będę musiał to rozcinać. No dobra, wyszło. Autentyk, taki gruby korzeń. Bo tam są derenie. Tu będzie sosna. Znaczy ona już zdechła, ale może będzie. Tam też jest sosna. Tu jest najlepsze miejsce. Ja mam małą kosiareczkę elektryczną, także ja sobie tu smyknę, tu se smyknę, będzie хорошо. O. Dobra. Trochę to meszkiem. O. Hop, hop. Teraz zobaczycie, jak za 2 dni będę nagrywał i się okaże, że sarna to zjadła, bo to jest przysmak sarny. Wolałbym nie, on dużo kosztował. Dobra, idziemy dalej. Została morwa. Dobra, nie ma co kombinować. Tam jest perełkowiec, pokaż perełkowca. Dobra, kamera na mnie, kamera na mnie. <laughs> Dobra, uwielbiam kamerę. To tu będzie normalnie morwa biała, tutaj. A tu jest syczuan. O, jest syczuanin. Także dużo egzotyki dzisiaj. O. W ogóle ten szpadel Fiskarsa nie polecam. Kupiliśmy 2 lata temu, a już się robi coś takiego, że się no... Nie, dobra, szkoda gadać. I teraz będzie, że napluł, napluł na dobrą firmę i nie powiedział, o co chodzi. O. Hop. O. No i dobra, i tu będzie taki dziki zakątek. Trochę iglaków, trochę siusiaków, nie wiem, derenie są. A propos siusiaków, czasem na sikanie tu przychodzę, także wiecie. Taki ustronny, sympatyczny zakątek. No. To sobie rośnij, chłopaczku, a my pitalamy, także co? Dziękuję za uwagę, kłaniam się nisko po samo kutasisko. Niżej już nie mogę, bo trechuję o podłogę. Dziękuję.